Wiele kobiet rezygnuje z góry z wszelkich prób zmiany swojej sytuacji, a to w sumie szkoda. No szkoda, bo istniejące faktyczne ograniczenia możesz jako kobieta ominąć jednak na kilka sposobów. Pierwszy sposób, oczywisty, choć nie zawsze możliwy, to jest przeniesienie się gdzieś indziej, jak najdalej od miasteczka, gdzie nie ma ciekawych facetów. Ja zdaję sobie sprawę, że to może być dla wielu kobiet trudne, a nawet bardzo trudne, zarówno ze względów ekonomicznych, jak też ich mentalnych. Dlaczego? No, większość Polaków ma jednak gdzieś z tyłu głowy tak, takie chłopskie przywiązanie do ziemi i w rezultacie spędza większość swego życia w okolicy o promieniu kilkudziesięciu kilometrów. Ale przecież tak wcale nie musi być i to można zmienić, czego dowodzi wiele przykładów, które widzę. O moim osobistym przykładzie to już nie mówiąc, bo się przeprowadzałem wiele razy, mieszkając nie tylko w różnych miastach, ale też w ogóle w różnych krajach. Zastanów się, ile w twojej konkretnej sytuacji zmiana miejsca, gdzie mieszkasz, jest praktycznym rozwiązaniem. Jeśli jest, to pomyśl, jak to zrobić i zrób to. Jeśli nie jest, no to też nie jest koniec świata.